Polska Noc. Opowieść o smaku, spotkaniach i granicach. W cieniu rozświetlonych neonów miast i przy ciepłym blasku wiejskich ognisk toczy się nocne życie. Historia ludzi, którzy spotykają się, śmieją, świętują. Alkohol jest tu częstym gościem, ale rzadko przejmuje stery. To opowieść o umiarze, który definiuje większość, i o walce tych, którzy szukają drogi do trzeźwości. Polska Noc to nie tylko kieliszek w dłoni, ale przede wszystkim ludzie, ich wybory i historie. Przyjrzyjmy się, jak Polacy piją, jak celebrują i stawiają czoła wyzwaniom, zachowując równowagę między tradycją a odpowiedzialnością. Część pierwsza. W europejskim rytmie. Umiar w kieliszku. Polska Noc nie jest dziką imprezą bez końca, jak czasem chcieliby to widzieć twórcy stereotypów. Według danych W H O z dwa tysiące dwudziestego roku przeciętny Polak wypija rocznie jedenaście i siedem dziesiątych litra czystego alkoholu. Jest to blisko europejskiej średniej, która wynosi jedenaście i cztery dziesiąte. Nie gonimy bynajmniej Litwy i Litwinów, oni piją dwanaście przecinek osiem litra, ani Czechów, oni aż czternaście i trzy. E, wciąż Czesi wiodą prym w tej, e, alkoholowej rywalizacji. W Polsce działa sto trzydzieści tysięcy punktów sprzedaży alkoholu, to są dane PARPA z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, e, od miejskich monopolowych po wiejskie sklepy. Liczba ta, e, choć wydaje się wysoka, nie odbiega od standardów Niemiec czy Francji, bo tam równoważą te statystyki bary i restauracje, które serwują, e, drinki, trunki, e, na każdym kroku. W Polsce mamy także jedne z najbardziej restrykcyjnych przepisów dotyczących reklamy oraz ekspozycji alkoholu. Alkohol w Polsce jest tańszy o dziewięć procent niż unijna średnia, dane z dwudziestego pierwszego roku. Jest to podobnie jak w Hiszpanii czy Portugalii, ale to nie cena napędza konsumpcję. Siła nabywcza Polaków jest wciąż niższa niż w wielu krajach Unii Europejskiej, co oznacza, że pomimo niższych cen alkohol nie jest tak łatwo dostępny w codziennym budżecie, jak mogłoby się to na pierwszy rzut oka wydawać, a co dodatkowo ogranicza spożycie i podważa stereotyp Polski jako kraju alkoholem płynącego. Miasta takie jak Łódź próbują nowych rozwiązań. Od jesieni dwudziestego piątego roku planują wprowadzić zakaz sprzedaży alkoholu od dwudziestej drugiej do szóstej rano. Konin podobnie. Czy jest to początek ciszy alkoholowej, jak nazywają to lokalni aktywiści? W niemieckiej Badenii-Wirtembergii podobny zakaz z dwa tysiące dziesiątego roku zmniejszył o dziewięć procent hospitalizację młodych ludzi z powodu nadużywania alkoholu. To są dane niemieckiego Instytutu Badań Ekonomicznych i one nie przekłamują rzeczywistości, ale spójrzmy teraz na liczby, którym przyjrzał się wiceprezes W E I Piotr Palutkiewicz. Wynika z nich, że przed wprowadzeniem zakazu odsetek młodych hospitalizowanych z powodu alkoholu wynosił promil. Przesuwając przecinek przed zakazem dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt na dziesięć tysięcy osób nie było młodymi ludźmi po alkoholu, którzy wymagali hospitalizacji. Po wprowadzeniu zakazu takich osób było już dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden na dziesięć tysięcy osób.
To pisze Palutkiewicz. Czy moralizatorskie podejście, które niektórzy nazywają współczesnym purytanizmem, to jest jedyna ścieżka? Polacy, polskie prawodawstwo i lokalne władze szukają odpowiedzi, balansując między wolnością wyboru a odpowiedzialnością. Część druga. Miasto i wieś. Opowieści przy kieliszku. W miejskich knajpach, gdzie neony odbijają się w kieliszkach wina, Polacy spotykają się, aby rozmawiać, śmiać się, po prostu żyć. Według danych C B O z dwudziestego drugiego roku sześćdziesiąt pięć procent mieszkańców miast w wieku osiemnaście trzydzieści pięć e, pije w weekendy, ale tylko dziesięć procent z nich przyznaje się do regularnego upijania. Większość wybiera umiar, kufel piwa, lampkę wina, czasem drinka z palemką. Problemy i nałogi dotyczą jednostek. Są to dramatyczne historie i tu należałoby postawić nacisk. Chodzi o to, by pomóc tym, którzy zmagają się z realnym uzależnieniem. Prezenterka i autorka książki Najgorszy człowiek na świecie wspomina swoje zmagania z alkoholem, pisząc i mówiąc tak. Piłam, bo to był sposób na radzenie sobie z lękiem. Alkohol dawał mi poczucie, że jestem dowcipna, błyskotliwa. Jej historia zaczęła się od kieliszka na imprezie, ale spirala uzależnienia wciągała ją coraz głębiej. Dzięki terapii i odwadze, by spojrzeć w lustro, odzyskała kontrolę. Jej głos to jest przypomnienie, że każdy z nas może się potknąć, ale też każdy może wstać. Na wsiach alkohol splata się z tradycją. Od hucznych wesel po sąsiedzkie biesiady przy ognisku. Często procentowe trunki pomagają integrować lokalne społeczności, są pretekstem do spotkania, rozmów, radzenia sobie z codziennością, niekiedy życiową monotonią. Raport PARPA z dwa tysiące dwudziestego roku pokazuje, że osiemnaście procent młodych ludzi na prowincji łączy alkohol z narkotykami, ale dla większości picie to wciąż element rytuałów, a nie codzienność. Marlena, mieszkanka podwarszawskiej wsi, bohaterka kampanii stop uzależnieniom kropka p l, opowiada tak. Po imprezach często urywał mi się film, ale z czasem każda okazja zamieniała się w maraton. Czułam się duszą towarzystwa, robiłam głupie rzeczy. Marlena wyhamowała w porę, wsparcie psychologa i własna determinacja pozwoliły jej wrócić do równowagi. Jej historia to dowód na to, że polska noc na wsi może być ciepła i radosna bez wpadania w pułapkę nałogu. Eksperci szacują, że koszty społeczne i zdrowotne związane z nadużywaniem alkoholu w Polsce, chodzi o leczenie, pomoc społeczną, straty gospodarcze i tak dalej, wynoszą od zero przecinek dziewięć procent do dwa przecinek cztery procent P K B. Przy P K B Polski w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na poziomie około trzech bilionów dwustu miliardów złotych daje nam to kwoty rzędu od dwudziestu ośmiu do siedemdziesięciu sześciu miliardów złotych rocznie, ale tylko część tej sumy dotyczy bezpośrednio leczenia. Część trzecia. Popkultura kontra rzeczywistość. Popkultura maluje czasem polską, ale i nie tylko polską noc w krzykliwych barwach. Mamy tutaj przykłady Hanka Moody'ego z Californication, pisarza tonącego w whisky, czy Franka z Warszawianki, hedonisty szukającego ucieczki od rzeczywistości w imprezach i w kieliszku.
Just a terrible burden, aren't they?
Oczywiście to złudzenie.
To obrazy ekstremalne, które przyciągają uwagę, ale często mijają się z codziennością. O E C D z dwudziestego pierwszego roku podaje, że trzydzieści pięć procent Polaków upija się raz w miesiącu. Wydaje się, że to dużo, ale większość pije z umiarem, traktując alkohol jako dodatek, a nie sens życia. C B O S z dwudziestego drugiego roku z kolei ujawnia, że szesnaście procent Polaków to abstynenci, a ci, którzy piją, robią to okazjonalnie, bez presji. Polska noc w rzeczywistości jest zatem mniej dramatyczna niż sugerują seriale. To rozmowy przy piwie, śmiech przy winie, chwile, w których alkohol jest tłem, a nie głównym bohaterem. Według badania przeprowadzonego przez Centrum Badań Opinii Społecznej C B O S w ubiegłym roku, blisko dziewięćdziesiąt procent respondentów w Polsce, chodzi o tych powyżej szesnastego roku życia, uznało, że czuje się bezpiecznie w swoim miejscu zamieszkania, w tym podczas spacerów nocą. Najwyższe poczucie bezpieczeństwa odnotowano na obszarach wiejskich, a Polska jest bezpieczniejsza w nocy niż wiele krajów zachodnioeuropejskich. Dane Eurostatu wskazują, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku rekord napaści w przeliczeniu na sto tysięcy mieszkańców należał do Belgii. Liczba pięćset pięćdziesiąt cztery może budzić grozę. W Niemczech ów wskaźnik wynosił sto sześćdziesiąt pięć, w Luksemburgu sto jeden, w Austrii czterdzieści dwa, a w Holandii dwadzieścia sześć. Polska w tym towarzystwie jest oazą spokoju. Wskaźnik ujawnionych siedemnastu napadów na sto tysięcy mieszkańców to jest chlubny rekord Unii Europejskiej. Według nowego rankingu bazującego na indeksie jakości życia, a opublikowanego przez brytyjską firmę Riviera Travel, polskie miasta należą do najbezpieczniejszych w Europie. Warszawa znalazła się na trzecim miejscu, a Kraków na piątym. No i one znacznie wyprzedziły zachodnie stolice. Jak widać, powszechna dostępność do alkoholu w Polsce wcale nie musi oznaczać wzrostu zagrożenia i e, niebezpieczeństw. Część czwarta. Cienie i blaski polskiej nocy. Problem istnieje, choć dotyczy mniejszości. W H O szacuje, że od pięciu do dziesięciu procent Polaków zmaga się z uzależnieniem, a ponad osiemnaście i pół procent pije ryzykownie. Ale wciąż osiemdziesiąt procent z nas konsumuje alkohol w granicach normy, celebrując życie, a nie uciekając od niego. Koszty społeczne, takie jak wypadki, przemoc domowa, hospitalizacje, one generują głównie osoby uzależnione. Raport dwudziestego drugiego roku wskazuje, że czarny rynek alkoholu w Polsce wart jest półtora miliarda złotych. Zakazy mogą spychać problem w szarą strefę, zamiast go rozwiązywać. Łukasz Tchórzewski, psycholog znany jako alkoholik z TikToka, tłumaczy to tak. Uzależnienie to jest złożona układanka, dysfunkcyjna rodzina, traumy, cechy charakteru, e, czasem słomiany zapał. Nie każdy, kto pije, wpadnie w nałóg. Pandemia nasiliła problem wśród osób już pijących ryzykownie. Mamy zwrot w modelach konsumpcji z dwudziestego trzeciego roku, ale ogólny trend jest wciąż stabilny. W dwudziestym pierwszym roku napoje spirytusowe stanowiły trzydzieści dziewięć i dwie dziesiąte procent konsumpcji, Ale piwa bezalkoholowe zdobywają serca. Sprzedaż tradycyjnego piwa spadła o prawie cztery procent, a polska noc ma też jasne oblicze. Karol Okrasa, kucharz i prezenter, e, mówił tak. Alkohol to jest tradycja, sposób na budowanie atmosfery, kieliszek wina do kolacji to magia, ale w granicach rozsądku. W jego programach alkohol to sztuka, tradycja, element, który podkreśla smak życia niektórych potraw, ale nie zagłusza go. Część piąta. Droga do równowagi. Polska noc z alkoholem w tle różni się w zależności od miejsca. W Mazowieckiem i na Dolnym Śląsku od sześciu do ośmiu procent osób pije codziennie i jest to więcej, wyraźnie więcej niż krajowa średnia, która wynosi cztery procent. To wynika z Narodowego Testu Zdrowia Polaków z dwudziestego drugiego roku. Kluczem do zmiany jest zatem wsparcie. Terapia, grupy wsparcia, kampanie edukacyjne. O E C D szacuje, że inwestycja zaledwie czterech złotych dziewięćdziesięciu groszy rocznie na osobę w programy prewencyjne mogłaby do dwa tysiące pięćdziesiątego roku zapobiec prawie czterem milionom przypadków chorób związanych z alkoholem. No i wygenerowałoby to oszczędności rzędu czterystu osiemdziesięciu trzech milionów złotych. Zmiany już widać. Piwa bezalkoholowe podbijają rynek, a kampanie jak stop uzależnieniom kropka p l budują świadomość. Polska nie musi tonąć w wódce. Większość z nas wybiera umiar, a historie jak Marleny, która wyhamowała w porę, one pokazują, że zmiana jest możliwa. To jest opowieść o wolności wyboru, odpowiedzialności i ludziach, którzy uczą się znajdować równowagę. Życie warto celebrować z głową, a zakazy i nakazy wdrażać równie ostrożnie. W wielu miejscach nie są one konieczne. Polska profilaktyka, prewencja, prawo i wsparcie powinny koncentrować się na pomocy ludziom zmagającym się z nałogiem, czyli z mniejszością. Ale w taki sposób, by nie wychowywać poprzez zakazy i nakazy większości, która konsumuje alkohol w granicach rozsądku.